Nowa Prawica, bardzo proszę.
O wartości europejskiej.
Pytam o symbole, pytam o symbole.
Rozmawiamy o wartości europejskiej.
Dawid Lewicki, Nowa Prawica. Panie pośle, na pańskiej stronie przeczytałem, że był pan w wojsku, ale jednak komenda w lewo zwrot jest panu zupełnie obca. I okazuje się, że polskie wojsko pana tego nie nauczyło, a Jarosław Kaczyński, pseudonim Gierek, przynajmniej gospodarczo pana do tego przekonał, skoro jeszcze jest pan w PiSie po tym ultrasocjalistycznym kongresie, który przedstawiliście ostatnio z takimi pomysłami jak becikowe, jak płaca minimalna na poziomie połowy średniej krajowej, czemu od razu nie na poziomie połowy pensji europosła na przykład. Tam oczywiście więcej rzeczy się znalazło, jak wyższy podatek dochodowy, jak
Dla najbogatszych.
dodatki. No tak, ci najbogatsi oczywiście jak zwykle przejdą za granicę i nic z tego nie wyjdzie.
Dla najbogatszych.
Oczywiście chcecie też podnieść podatek dla hipermarketów i banków, oczywiście te koszta przejdą jak zwykle na konsumentów, a nie znalazło się na przykład coś takiego, co my uważamy za rzecz szalenie istotną z punktu widzenia partii prawicowej, która o naród powinna dbać, czyli zapisanie w konstytucji zakazu uchwalania budżetu z deficytem. Powołujecie się często na Viktora Orbana, premiera węgierskiego, i on, kiedy doszedł do władzy, uznał, że jego najważniejszym celem jest wyprowadzenie Węgier z pułapki zadłużenia. A dlaczego wy robicie zupełnie na odwrót niż pan premier Węgier?
Prawo i Sprawiedliwość ma program gospodarczy, który wyprowadzi Polskę z tego fatalnego położenia, w którym Polska jest w tej chwili.
Jak? W tym momencie.
Prawo.
Mówicie o jakimś wirtualnym bilionie złotych. Nawet gdybyście sprzedali te wirtualne 3 miliony mieszkań, które budowaliście, gdy rządziliście, to i tak zabraknie.
To nie jest wirtualny. Proszę pana, to nie jest wirtualny bilion złotych, to jest bilion złotych, który w Polsce jest, tylko trzeba uruchomić.
Tylko trzeba go odpowiednio zabrać ludziom, tak?
Trzeba go uruchomić po to, żeby na przykład 200 miliardów złotych na kontach przedsiębiorców. Przedsiębiorcy polscy boją się inwestować pieniądze w Polsce. Boją się, bo nie mają pewności, co ich w Polsce czeka. Jak choćby represja aparatu skarbowego.
Zgadza się.
Setki firm polskich są niszczone przez aparat państwowy. Do mnie ludzie przychodzą bardzo często z różnymi skargami.
Czyli zmiana systemu w tym momencie.
Zmiana systemu,
Obniżka podatków, może likwidacja ZUS-u, panie pośle, tak jak my postulujemy.
polityka wspierania przedsiębiorczości, polityka taka, żeby, wie pan, żeby...
Ale tu nie trzeba przeszkadzać, a nie wspierać.
Chwileczkę. Niech pan da odpowiedzieć, bo zadał pan pytanie.
Nowa Prawica, już dziękujemy.
Polityka taka, żeby można niekoniecznie w jednym okienku zarejestrować firmę, ale żeby nie można było jednym pociągnięciem pióra w jednym okienku zlikwidować firmę, która czasem jest dorobkiem pokoleń. W Polsce jest korupcja. Polska jest niestety państwem w głębokim kryzysie.
Socjalistycznym.
Nie wiem, jest na pewno w dużym stopniu przeżarta korupcją. Jest wielki kryzys instytucji państwowych.
Zaglądamy do internetu.